Cześć, to jest Spam, jedyny program w internecie, w którym antykościelne myślenie prowadzącego pojawia się równie często jak trzydziesty dzień lutego. Zapraszam. Na sam początek kilka słów o temacie wrzuconym przez Wprost. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, cały świat świętuje rozpoczęcie synodu o rodzinie. Dlaczego? Otóż niektórzy upatrują w tym nadziei, że papież Franciszek, a za nim cała reszta Kościoła, zmieni swoje podejście do osób rozwiedzionych żyjących w nowych związkach. Teoretycznie nie bezpodstawnie, albowiem papież Franciszek dwa tygodnie temu udzielił ślubu dwudziestu parom, w tym osobom, które żyły z sobą bez sakramentu. Dla niektórych rewolucyjny jest już nawet wtorek po poniedziałku. Wielkie halo, bo człowiek, który nie żył w małżeństwie, zapragnął sakramentu, poszedł do kościoła i otrzymał sakrament. Przenieśmy to na inne, bo zostało nam jeszcze sześć. Grzesznika wpuszczono do konfesjonału. Nie przyniósł ze sobą hostii, a dopuszczono go do Komunii Świętej. No i mój ulubiony. Ochrzczono poganina. Jaka gazeta, taka rewolucja. Swoją drogą media dość chętnie pisały o tym, że papież Franciszek udzielił takiego ślubu, ale praktycznie żadne nie zająknęło się o tym, że nowożeńcy złożyli się i zrobili prezent dla młodzieży, świetlicę, i tę świetlicę oddali Kościołowi. Ej, papież Franciszek przyjmuje takie kosztowności w imieniu Kościoła? Wyniki tak zwanej ankiety Franciszka zaskoczyły nawet największych zwolenników zmian w Kościele. Okazało się, że większość wiernych z krajów zachodnich nie zgadza się z Watykanem w kwestiach etyki seksualnej. Telewizja Univision zapytała wiernych z najważniejszych katolickich krajów świata o kwestie, którymi będą się zajmowali biskupi. Wyszło, że jedynie w Afryce katolicy podzielają oficjalne nauczanie Kościoła w tych sprawach. Pomijając przemycany między wierszami paradygmat yy, demokratyczności, to znaczy takie dziwne przekonanie, że ta ankieta nie była zwykłym researchem, yy, tylko yy, obligującym nas do czegokolwiek yy, rodzajem głosowania, to jest jeszcze jedna ważna rzecz, yy, którą trzeba tutaj podkreślić. Słyszeliście kiedyś, że przez Kościół umierają miliony ludzi? Bo Kościół nie pozwala na prezerwatywy, a przez to rozprzestrzenia się H I V, ludzie się zarażają AIDS i wszystkimi innymi chorobami, przed którymi lateks perfekcyjnie chroni. No i zamiast tego wymaga jakiejś głupiej wierności, tak jakby ona cokolwiek dawała. Cóż, wierni z Ugandy już dawno pochytali, co im lepiej pomaga. Lewacka paplanina czy nauka Kościoła. I druga sprawa. Teraz zapnijcie pasy, bo mamy sporą różnicę w postulatach między Wandą Nowicką a profesor Środą. Dziś opublikowałem na swoim blogu notkę dotyczącą poniedziałkowego tak czy nie, z udziałem tej drugiej z pań. Między innymi wytknąłem tam etyczce, że z jednej strony uważa, że to przez Kościół nie weszła ostatnio ta konwencja antyprzemocowa, to o czym mówiłem w ostatnim spamie, no bo wiadomo, że Kościół się wtrąca, Kościół mąci i tak dalej. A z drugiej strony sama zachęca hierarchów, aby się włączyli, aby apelowali, tyle że o feministyczne poglądy. Podobno wtedy, prezentując nie swoje poglądy, nie swoje przekonania, Kościół będzie bardziej wiarygodny.
Ciekawe. Tymczasem dzień później na portalu na temat kropka p l czytamy felieton Wandy Nowickiej, a tam taki oto wstęp. Polska Rada Duszpasterskiej Europy Zachodniej zaapelowała do polskich polityków o głosowanie przeciwko Konwencji Rady Europy o zapobieganiu i zwalczaniu przemocy wobec kobiet i przemocy domowej. Jest to nie tylko nieuprawniona ingerencja duchownych katolickich mieszkających za granicą w proces legislacyjny polskiego parlamentu, ale przede wszystkim silne uderzenie w kobiety. Nawet nazwa czynności się zgadza. Apelować o coś. Jak to w końcu jest? Czy Kościół może naciskać, czy nie? Według profesor Środy może naciskać, pod warunkiem, że poglądy są rozsądne. A według Wandy Nowickiej, wywierając presję na parlamentarzystów, ki, którzy poddani takiemu naciskowi mogą zagłosować przeciw konwencji, Rada działa na szkodę kobiet, jednocześnie naruszając konstytucyjny rozdział państwa od Kościoła. Rozdział Kościoła od państwa jest w takim samym stopniu konstytucyjny jak obowiązek posiadania zdrowych kolan. Nie ma tam ani słowa w tym temacie, chyba że funkcjonuje już u nas pierwsza poprawka do konstytucji U S A, to wtedy spoko. Tylko że tam prezydenci przysięgają na Biblię i wspominają w przysiędze o Bogu. Ale nie, nie funkcjonuje u nas taka poprawka, no chyba że coś przespałem. Wniosek. Okazuje się, że dwie feministki są w stanie pokłócić się o jeden z najważniejszych dla siebie postulatów i nawet o tym nie wiedzieć. Brawo. I na sam koniec dwie krótkie sprawy. Numer jeden. Ciekawostka dla tych, którzy zarzucają mi defetyzm i czepialstwo. Zbigniew Hołdys, mistrz solówek i felietonów, broni profesora Hartmana. Brawo za odwagę, wstyd za głupotę. Broniąc człowieka postulującego dialog o kazirodztwie, pokazuje, że debata na temat legalności pedofilii w Stanach Zjednoczonych już się zaczęła, no i on nie jest w stanie się doczekać, aż coś takiego nastąpi również w Polsce. A teraz wszyscy zamykamy oczka i wyobrażamy sobie, że podobny felieton wysmażył jakiś ksiądz. Dwójeczka. Trzy numery temu, czyli w trakcie mojej wakacyjnej przerwy, Polityka wypuściła tekst o zabytkowych kościołach w Polsce, na które Polacy wykładają co prawda swoje pieniądze, ale źli proboszczowie nie wpuszczają turystów do prezbiterium. No dobra, bez złośliwości, po prostu czasami nie wpuszczają w ogóle do kościoła. Na tekst zareagował proboszcz jednej z wymienionych parafii i napisał oburzony list do redakcji, gdzie bardzo ładnie wyszczególnił, w jakich godzinach e, turyści mogą zwiedzać kościół. Okazuje się, że tekst napisany w czasie teraźniejszym odwoływał się do wiedzy sprzed kilku lat i właściwie tylko do osobistych doświadczeń. Cóż, z doświadczeniem trudno się dyskutuje, mogło tak być lub nie, ale warto zwrócić uwagę na rzetelność informacji. Dzięki Ci bardzo za uwagę. Jesteś debeściak i Twoja mafia też jest debeściak, ponieważ wytrzymujesz co tydzień taką uderzeniową dawkę głupot komentowaną przez inne głupoty. Na następną porcję zapraszam za tydzień. Na razie.